Kochani moi, zaprosiłabym nas teraz do tego, żebyśmy znaleźli sobie spokojne i ciepłe miejsce, gdzie możesz czuć się bezpiecznie i komfortowo. Może to być Twoje ulubione krzesło, kącik w domu lub miękki dywan. Usiądź lub połóż się w pozycji, która sprawia, że czujesz się zrelaksowany i swobodny. Wyłącz wszelkie urządzenia, które mogą Cię rozpraszać i zatroszcz się o to, aby przez najbliższe chwile nikt nie przerywał Ci tego cennego czasu dla siebie. Zamknij delikatnie oczy i skieruj uwagę na swój oddech. Poczuj, jak powietrze delikatnie wchodzi i wychodzi przez Twoje nozdrza. Pozwól sobie na kilka głębszych oddechów, wyciszając umysł i ciało. Zacznij skanowanie od czubków swoich stóp. Wyobraź sobie, jak każdy oddech przynosi ciepło i miłość do każdej części Twojego ciała. Zauważ wszelkie odczucia w stopach. Ciepło, może odczuwasz chłód, a może pojawia się mrowienie. Nie zmieniaj tego, co czujesz. Zauważ, co się pojawia w Twoim ciele i pozwól temu być takie, jakie jest. Powoli z troską przenieś swoją uwagę w górę przez nogi, do kostek, łydek, kolan, aż do ud. Pozwól sobie odczuwać i przyjmować każdą część swojego ciała z czułością.
Kiedy dotrzesz do brzucha i klatki piersiowej, poświęć chwilę, aby poczuć ruch swojego oddechu. Może to być miejsce, gdzie przechowujesz emocje. I obojętnie jakie te emocje tam są i czujesz, z miłością przyjmij wszystko, co się tam znajduje. Nie oceniając, nie uciekając od tego, odcinając się, będąc, widząc, czując i pozwalając być temu, co jest, takie jakie jest. Przejdź teraz dalej do rąk. Czując każdy palec, Twoje dłonie, przedramiona, ramiona. I wyślij myśli wdzięczności za wszystko, co Twoje ręce dla Ciebie robią każdego dnia. Skup się teraz na szyi, głowie i twarzy. Zwracając szczególną uwagę na mięśnie twarzy. Zrelaksuj je. Puść wszelkie napięcia, które się tam zebrały, tak jak potrafisz, tak jak umiesz, tak jak możesz, tak jak jest to możliwe.
I pozwól sobie na moment pełnej relaksacji, czując wdzięczność za każdą część swojego ciała. I uciesz się tą chwilą spokoju i jedności z samym sobą. Rozgość się w tym. Rozsmakuj się tym. Delektuj się tym. I kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, delikatnie poruszaj palcami u rąk i nóg, stopniowo powracając do pełnej świadomości. I zastanów się, jakie obszary ciała czuły się szczególnie wrażliwe lub napięte. I pomyśl, co te odczucia mogą mówić o Twoim emocjonalnym stanie, przyjmując te informacje z otwartym sercem.